Marszałku, jeśli chodzi o kontrolę NIK w OPR, rzeczywiście ona się nie zakończyła, natomiast zakończyła się kontrola Najwyższej Izby Kontroli w spółce Igrzyska Europejskie 2023 i z tej kontroli wynika, że zafundowali nam państwo kosztowny chaos, że zamiast 400 milionów te igrzyska kosztowały 1 700 milionów złotych.
Ale panie redaktorze, turyści są bardzo ważni w Małopolsce.
Koszty dystrybucji biletów było 700 tysięcy większe niż wpływy z tych biletów. Jest też zawiadomienie do prokuratury. Czy spółka Igrzyska Europejskie 2023 postawiona jest w końcu w stan likwidacji?
Tak, postawiony jest stan likwidacji.
Od kiedy?
14 marca nadzwyczajne zgromadzenie wspólników Igrzyska Europejskie 2023 postawiło spółkę w likwidacji. W tym temacie proszę pamiętać, że współwłaścicielem spółki Igrzyska Europejskie jest miasto Kraków, gmina miejska Kraków i województwo małopolskie. I w tym względzie rozmawialiśmy z panem prezydentem, że zależy nam na tym, żeby bez zbędnej zwłoki spółka została zlikwidowana.
No, ta zwłoka to była duża, prawda?
I to jest dla nas istotne, żeby o tym pamiętać. Natomiast toczyły się kontrole, toczą się jeszcze rozliczenia i w tym sprawie więcej nie chcę komentować. Dla mnie istotne jest to, żeby projekt, który był jednym z największych projektów sportowych w Europie w 2023 roku, został zakończony i żeby ten temat jakby był traktowany, że duże wydarzenie w Małopolsce odbyło się. To wydarzenie miało miejsce w 2023 roku, zostało zakończone, zostało uznane jako jedno z największych wydarzeń sportowych w Małopolsce w 2023 roku. Jeżeli są nieprawidłowości, trzeba je wyjaśnić. I po to są kontrole, żeby były, żeby wykazywały wnioski. I jeszcze raz powtarzam, to było 2 lata temu. Dzisiaj idziemy do przodu. Małopolska rozwija się. Małopolska ma przygotowane strefy aktywności gospodarczej po to, żeby tutaj pojawili się inwestorzy. I z całym szacunkiem średnio mieszkańców to interesuje, o czym mnie pan teraz